Rozmawiałeś z lekarzem?
Nie, z bankiem. Jego gwarancje finansowe mają pokrycie. Pan Skalski?
Ten gra.
Jak się czuje pan Adamek?
Bardzo dobrze, to tylko ostrzejsza niestrawność.
No, niesprawność.
Ten też.
Czy jednak mu coś zaszkodziło?
Tak, coś o, coś mu zaszkodziło.
Ten też gra.
Pani doktor, dzisiaj żywność jest tak niezdrowa, zmodyfikowana. Proszę sobie wyobrazić, moja kuzynka kiedyś jechała z Krakowa do Tarnowa i zatrzymała się w barze.
Ten też gra.
Zamówiła sobie golonkę. Zjadła tą golonkę i... Wąsik jej się sypnął. Wąsy! Ogromne wąsiska!
Chodźmy. Chodźmy.
O, panie Skalski, niech pan mi przyzna.
Ten też gra.
Że życie jest dziwne, prawda?
Mm.
Wieczorem człowiek je kolację, chwilę.
Jest pobrudzony, bo już praktycznie go nie używałem.
No.
I nie wiadomo komu pilnować.
Teraz sobie kupiłem inny, so- teraz ogólnie soundbar sobie kupiłem, soundbar.
Chodźmy, wie pani co, dzieci e, już się niepokoją.
Panie Skalski, ja bardzo kocham te dzieci.
Tak.
Jak tylko wrócimy, to obiecuję, że podpiszę ten nieszczęsny testament.
Tak.
No ale co będzie, jeżeli to ja umrę pierwsza?
No to wtedy ja się nimi zaopiekuję. Wie pani, jakoś tak się złożyło, że jestem ich ojcem.
No nie, ale, ale jeżeli...
O, obiecuję, ja zajdę pierwszy.
Ach, Panie Skalski. Voila. Nie chcę tego więcej widzieć.
Ale czy nasze nazwiska są jeszcze w innym miejscu?
O, panie Skalski, chciałabym jeszcze rzucić okiem, bo nie wiem, czy podpis jest jeszcze w innym miejscu.
A, to to jest jeszcze basowy, zapomniałem.
Nie, nie, nie. Wystarczy, że namalowała pani taką małą buźkę z uśmiechem.
Nieważne, i tak biorę srebra.
O, safe. Nie wiedziałam, że w tym domu jest safe.
Też zakurzony, bo praktycznie go nie używałem.
Mieszkam tutaj rok i nie wiedziałam, że jest safe. Jak w filmie.